Cześć, witam Cię serdecznie, Klaudia z tej strony i witam Cię w szóstym dniu naszego kursu na temat tworzenia dochodowego bloga. Jeśli dotarłeś do tego punktu, to serdecznie Ci gratuluję, ponieważ teraz już został tak naprawdę ostatni krok do tego, żeby zacząć rozwijać swój dochodowy biznes online długoterminowo. Jak widziałeś w trakcie tych lekcji, tak naprawdę techniczna strona tworzenia bloga nie jest najtrudniejszym zadaniem. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zawsze możesz wrócić do lekcji pierwszej i zobaczyć, jak właśnie zarejestrować domenę, jak zarejestrować hosting, jak założyć swoją stronę i bloga w WordPress. Nie jest to najtrudniejsze, tak? Tutaj możesz jeszcze zawsze nadrobić oczywiście tą lekcję. Natomiast można powiedzieć, że wyzwanie zaczyna się dopiero wtedy, kiedy musisz zdecydować, dla jakiej niszy będziesz pisać swoje treści, dla jakiej niszy będziesz tworzyć produkty, jakiego rodzaju produkty będziesz tworzyć, w jaki sposób będziesz zarabiać na swoich odbiorcach i jakie w ogóle treści będziesz tworzyć, jaki content będziesz tworzyć dla swojego bloga, żeby właśnie sprowadzać ruch na swoją stronę. To są takie, można powiedzieć, kroki, które mogą nam przysporzyć jakby więcej wyzwań, natomiast one wszystkie są oczywiście wykonalne. Jeżeli ja to zrobiłam i zrobiło to miliony innych blogerów, to Ty też to możesz zrobić. Tylko trzeba po prostu odrobić pracę domową, tak? Trzeba po prostu odpowiedzieć sobie na te różne pytania, trzeba po prostu wdrożyć w praktykę wszystkie te wskazówki, o których Ci powiedziałam w poprzednich lekcjach, no i dopiero wtedy możesz zacząć spodziewać się efektów finansowych. Musisz być świadomy, że to właśnie spójność jest kluczem do budowania sukcesywnego biznesu, bez względu na to, czy to jest biznes online, czy to jest biznes offline, czy cokolwiek innego. Musisz tutaj być na pewno konsekwentny, systematyczny i spójny w swoim działaniu. Tak samo jak w przypadku wszystkich innych wartościowych rzeczy w swoim życiu, dostajesz tyle, ile dajesz. Im bardziej się zaangażujesz, tym więcej dostaniesz z powrotem. Więc tutaj jeśli się wystarczająco zaangażujesz, włożysz trochę wysiłku, włożysz trochę swojej kreatywności, włożysz trochę swojego czasu, to możesz spodziewać się efektów. Jeżeli zostawisz to tak sobie, żeby samo się działo i będziesz liczyć na to, że gdzieś tam ci się to rozkręci, no to muszę Ci już teraz powiedzieć, żebyś nie liczył na spektakularne efekty, bo samo nic się nie wydarzy. Ja powiem Ci szczerze, uwielbiam pisać moje posty na blogu i nagrywać filmy na YouTube, ponieważ sprawia mi to mega dużo frajdy, a przy okazji za każdym razem się rozwijam i uczę czegoś nowego. I nie dość, że się rozwijam, przy okazji zarabiam na tym, co lubię. I Tobie tego też życzę, żebyś został pełnoetatowym blogerem, który zarabia online, pasywnie, który po prostu może spełniać marzenia, podróżować po całym świecie i nie musi martwić się swoją sytuacją finansową.
Także teraz przejdźmy już do konkretów. Ta lekcja jest na temat tego, jak rozwijać swojego bloga dalej, czyli 90-dniowy plan rozwoju Twojego bloga i biznesu online. Teraz przedstawię Ci 5 działań, które pozwolą znacząco rozwijać Twój blog w ciągu następnych 90 dni, ponieważ jesteś tutaj po szybki rozwój, chcesz zarabiać online i Twoim zadaniem teraz jest zmaksymalizować ruch na Twojej stronie, żeby po prostu zacząć na niej zarabiać. Krok pierwszy, pisz każdego dnia. I co mam na myśli pisz każdego dnia? Nie chodzi mi tutaj o to, żeby pisać codziennie posty na blogu każdego dnia, tylko żeby po prostu wypracować sobie nawyk w ogóle pisania, bo jeżeli nie jesteś dobrym pisarzem, który nie ma żadnego doświadczenia w pisaniu, no to po prostu musisz w sobie tą umiejętność wypracować. Także każdego dnia, jeżeli zrobisz dla siebie takie wyzwanie przez następnych 90 dni, że poświęcisz 15 minut dziennie na to, żeby napisać 300 do 500 słów w temacie Twojego bloga albo w jakimkolwiek innym temacie. Chodzi o to, żebyś rozpisał w sobie ten nawyk, tak? Rozpracował nawyk pisania. I radzę Tobie wykorzystać taki właśnie ten czas 15 minut każdego dnia, żeby po prostu małymi krokami rozwijać w sobie tą umiejętność, pewność siebie w pisaniu i w ogóle pokonać tą barierę, którą prawdopodobnie masz na początku, jeśli nie masz żadnego doświadczenia w pisaniu. I teraz uwaga, jeśli masz problem z wymyślaniem tekstów czy treści, na jaki temat będziesz pisać te teksty codziennie przez te 90 dni, to proponuję Ci wrócić do mojej lekcji na temat opracowywania zwycięskiej strategii treści na Twojego bloga. Tam rozmawialiśmy o tym, jakie tematy i jak to wszystko strategicznie zaplanować, żeby te treści prowadziły Cię do celów, które sobie postawiłeś odnośnie swojego bloga. Także jeśli masz w tym momencie problem, żeby wymyślić teksty na swojego bloga, to wróć jeszcze raz do tamtej lekcji, wykonaj tamto zadanie, a później wróć tutaj i po prostu kontynuuj tą lekcję. I jeszcze raz przypominam, nie musisz być ekspertem, żeby zacząć pisać bloga w temacie, który Ciebie interesuje. Ty możesz tym ekspertem stawać się po drodze, czyli tutaj proponuję Ci właśnie czytać książki, oglądać webinary, różne artykuły, po prostu edukować się w tym temacie i małymi krokami rozwijać tą swoją wiedzę i tą wiedzą dzielić się właśnie na swoim blogu. Tak naprawdę prawie, że wszyscy blogerzy zaczynają swoje działanie i taką mają swoją historię, że po prostu nie byli ekspertami od samego początku, bo praktyka czyni mistrza. Mistrzem się stajesz, mistrzem się nie rodzisz. Także zachęcam Cię, żeby po prostu pozbyć się tych przekonań, że nie jestem ekspertem i mimo wszystko działać i iść do przodu z tym, co masz teraz. Krok drugi, publikuj 1 do 2 postów tygodniowo. Czyli jeżeli wykonasz zadanie z kroku pierwszego i będziesz codziennie pisać przez 15 minut treści, które będą składały się z 300 do 500 słów, to po tygodniu czasu przybędzie Ci naprawdę sporo tekstu. I warto byłoby, żeby właśnie ten tekst, który piszesz, był później pogrupowany tematycznie, ponieważ kiedy będziesz mieć już gotowe treści, to możesz je wykorzystać do postów na swoim blogu. Tutaj nie chodzi o to, żeby te teksty były jakieś super eksperckie i nie wiadomo jakie dopracowane. Chodzi o to, żeby wytworzyć w sobie nawyk właśnie pisania i publikowania postów. Więc wyobraź sobie, że jeśli będziesz publikować raz w tygodniu post przez następnych 90 dni, to po tym czasie będziesz mieć tak naprawdę na swoim blogu 12 dopracowanych artykułów. Natomiast jeśli będziesz publikować 2 razy w tygodniu, to na Twoim blogu pojawią się już 24 artykuły. I musisz przyznać, że robi to już naprawdę dobre wrażenie. Może wydawać Ci się teraz, że to jest naprawdę dużo, natomiast jeżeli podzielisz to na te małe kroczki, to uwierz, że jest to realne. Wiem, że dasz radę. <laughs> Jeśli ja dałam radę, to Ty też na pewno sobie poradzisz. Tylko oczywiście będzie to wymagało poświęcenia czasu i rezygnacji z innych jakby takich aktywności, które wykonujesz, które nie przynoszą Ci żadnego pożytku, na przykład siedzenie na Facebooku i scrollowanie tablicy, czy przeglądanie filmików na YouTubie, które nie mają żadnego dla Ciebie znaczenia. Musisz tutaj jakby sobie zrobić te bloki czasowe, w których skupisz się w 100% tylko na tym zadaniu, wyłączysz wszelkie rozpraszacze i dopiero wtedy będziesz mógł produktywnie wykorzystywać ten czas. Krok trzeci. Zastosuj regułę 80/20 do promocji swoich treści. Moim największym sekretem sukcesu w blogowaniu jest promowanie moich treści. Czyli tak jak tutaj w lekcji czwartej omawialiśmy sobie, w jaki sposób sprowadzać ruch na swoją stronę, w jaki sposób promować swojego bloga, w jaki sposób pozyskiwać nowych czytelników, to właśnie to są te aktywności, które powinieneś wykonywać tuż po opublikowaniu swojego nowego artykułu na blogu. Dlatego jeżeli nie pamiętasz, jakie to były aktywności, zapoznaj się jeszcze raz z tą lekcją, żeby mieć pewność, jakie to są właśnie te taktyki prowadzenia ruchu na stronę, żeby jakby wprowadzić sobie to w praktykę i w nawyk, żeby to wszystko było dla Ciebie takie mechaniczne, automatyczne, żebyś nie musiał się zastanawiać, kiedy napiszesz bloga, co dalej. Wyrób sobie taki nawyk, żeby udostępniać właśnie te posty w social media, żeby udostępniać w grupach na Facebooku, które są w Twojej niszy, żeby odpowiadać na pytania na Quora, żeby być aktywnym na różnych forach społecznościowych.
odpowiadać na różne komentarze i tak dalej. I przez następnych 90 dni zawsze po opublikowaniu postu właśnie wykonuj te zadania. I naprawdę zobaczysz, że pod koniec tych pierwszych 90 dni zetkniesz się naprawdę z setkami osób z Twojej niszy i im pomożesz, a przy okazji wyciągniesz mnóstwo lekcji dla siebie. Także w kroku trzecim skupiamy się na promowaniu swoich treści. Więcej czasu spędzamy na promowaniu swoich treści niż nawet na ich pisaniu. Krok czwarty, kontynuuj edukację w zakresie marketingu treści. I tutaj proponuję Ci znaleźć kilka lub kilkanaście konkretnych blogów marketingowych, w tym <laughs> pamiętaj o moim, i czytać je dalej oraz konsumować te treści, żeby poznawać nowe taktyki, które pobudzą Twój kreatywny umysł i będą dawały Ci nowe pomysły na dalsze działanie. Na moim blogu oraz właśnie w tej lekcji zostawiam link do blogów, które ja polecam właśnie w tematyce marketingu i biznesu online, które ja sama obserwuję, także polecam Ci zobaczyć, może zainspirować się i też dodać sobie te blogi do zakładki do obserwowanych, ponieważ z tych blogów możesz poznać dużo fajnych, nowych, kreatywnych pomysłów na dalszy rozwój. I tutaj bądź też uważny, ponieważ istnieją tysiące blogów w tematyce biznesu i marketingu i tutaj trzeba być po prostu takim uważnym, żeby wybrać te, które rzeczywiście są warte poświęcenia naszej uwagi. Także jeszcze raz przypominam, że ja stworzyłam taką listę 50 najlepszych blogów w tematyce marketingu, biznesu i rozwoju osobistego, także jeśli chcesz się zainspirować, to zapraszam Cię do tej listy i właśnie również do obserwowania tych blogów, które sama obserwuję. No i w kroku piątym pamiętaj, żeby również czytać książki w tym temacie, nie tylko blogi czy filmy na YouTubie, ale właśnie książki w tematyce biznesu i marketingu, ponieważ nauki i czytania nigdy nie jest dość. I tutaj również stworzyłam listę takich książek, które pomogą Ci w rozwijaniu Twojego bloga. Takie najlepsze książki w tematyce marketingu i biznesu, jest ich cała lista, także polecam Ci również spojrzeć. Zostawiam link w lekcji w tym kursie oraz pod tym filmem wideo, żebyś mógł się zainspirować. Dzięki książkom zostaniesz skoncentrowany na swoim celu, będziesz wiedział, jakie zadania powinieneś wykonywać, jak ustalać sobie priorytety i jak tworzyć plany działania. Oczywiście wystarczająco zostaniesz też zmotywowany do dalszego działania i będziesz mieć kolejne pomysły na dalszy rozwój. Będziesz skoncentrowany tylko i wyłącznie na jednym biznesie, nie będziesz rozpraszać się tysiącami innych pomysłów, które non-stop gdzieś tam prawdopodobnie do Ciebie napływają. Więc podsumowując tą lekcję, co Ci proponuję zrobić w ciągu kolejnych 90 dni? Po pierwsze, pisz codziennie teksty od 300 do 500 słów, żeby wyrobić sobie nawyk pisania. Po drugie, Publikuj posty na swoim blogu od 1 do 2 postów, żeby również wyrobić sobie nawyk publikowania. Po trzecie, zastosuj regułę 80 do 20 w związku z promowaniem Twoich treści, żeby sprowadzać nowych czytelników na Twojego bloga. Po czwarte, kontynuuj swoją edukację w zakresie content marketingu i budowania swojego bloga. Obserwuj dobrych blogerów, którzy edukują na temat marketingu i biznesu online, jak to robić strategicznie dobrze, żeby mieć efekty. I po piąte, czytaj książki w tematyce biznesu i marketingu, wyciągaj wnioski i koncentruj się cały czas na działaniu, na właśnie tym swoim blogu. Także to jest takich 5 kroków na kolejnych 90 dni, które polecam Ci robić, żeby rozwijać swój biznes i swojego bloga. Mam nadzieję, że to wszystko, co przygotowałam dla Ciebie w tym kursie, wdrożyłeś w praktykę, że już widzisz swoje pierwsze efekty i że patrzysz pozytywnie w przyszłość w dalszym rozwoju swojego biznesu online. Więc to wszystko, co przygotowałam dla Ciebie w tym moim mini kursie. Otrzymałeś ode mnie gotowy plan do założenia bloga, do wybrania niszy, do wybrania treści strategicznie, które będą przyciągały odpowiednich klientów, plan do tego, w jaki sposób promować swojego bloga i jak zdobyć pierwszych 1000 czytelników, plan do tego, w jaki sposób zarabiać na blogu oraz plan do tego, jak dalej rozwijać swojego bloga. Także cieszę się, że dotarłeś do tego momentu, gratuluję Ci serdecznie i pamiętaj, że wszystko na początku jest trudne, zanim stanie się łatwe, więc wytrwaj, bądź cierpliwy, bo prędzej czy później zaczniesz zauważać efekty. Dla mnie również nie było to łatwe na początku i bardzo się dużo <laughs> frustrowałam, zanim weszłam na któryś poziom, natomiast cały czas sobie powtarzałam, że wiem, że za chwilę stanie się to dla mnie łatwe, przyjemne i będzie mi sprawiać to dużo satysfakcji. Także z takim nastawieniem kontynuowałam moją pracę i rzeczywiście tak się stało, tak? Prędzej czy później stało się to dla mnie łatwe i przyjemne. Dlatego nie frustruj się na początku i nie poddawaj się, bo naprawdę każdy z nas gdzieś zaczynał i każdy musiał przejść przez tą drogę, żeby po prostu móc się tego nauczyć. Prowadzenie swojego biznesu wymaga bardzo dużo własnej takiej samodyscypliny i dużo poświęceń, więc musisz nauczyć się tych nowych umiejętności, musisz nauczyć się samomotywacji, musisz nauczyć się właśnie takiej dyscypliny, która będzie Cię popychała do tego, żebyś realizował swoje codzienne działania, żeby przybliżać się do swoich celów. Kiedy kilka lat temu zakładałam swojego bloga, nie wiedziałam dosłownie nic na temat blogowania. Wszystkiego uczyłam się po drodze, popełniałam masę błędów i pewnie jeszcze je popełniam.
Ale te wskazówki, które dałam Ci w tym kursie, są taktykami, które naprawdę działają. To są akurat ta esencja tych działań, które spowodowały, że jestem tu, gdzie jestem i nie muszę pracować na etacie i rozwijam kolejne moje blogi i wiem, jak mam to robić, ponieważ już tego wszystkiego nauczyłam się z mojego doświadczenia. Także mam nadzieję, że wykorzystasz to również w praktyce, że skorzystasz z mojej wiedzy i również będziesz cieszyć się dochodami pasywnymi ze swojego bloga. No i podsumowując, chciałabym oczywiście tutaj wszystkim bardzo podziękować, którzy wzięli udział w tym mini kursie. Gratuluję Ci serdecznie. Jeżeli już stworzyłeś swojego bloga, to oczywiście napisz do mnie maila i jakie są Twoje odczucia po tym kursie, jak Ci poszło, jakie rezultaty widzisz, jak wygląda Twój blog na dzień dzisiejszy. Jeżeli masz jakieś pytania, to również do mnie napisz lub napisz u mnie na fanpage'u. Chętnie postaram się Tobie pomóc. A na koniec chciałabym oczywiście wszystkim osobom, które oglądają ten film na kanale YouTube, przypomnieć, że ta lekcja jest częścią mojego 7-dniowego kursu mailowego Załóż bloga i zarabiaj online. Na ten kurs możesz zapisać się bezpłatnie, gdzie każdego dnia otrzymujesz ode mnie lekcję, w której prowadzę Cię krok po kroku od założenia bloga po wybranie niszy, po stworzenie treści, po wybranie sposobów na zarabianie, aż po budowanie ruchu na swojej stronie. Tego wszystkiego nauczysz się w moim bezpłatnym kursie mailowym, także zapraszam Cię do zapisu. No i co? No i w sumie to by było na tyle. Mam nadzieję, że te wskazówki Ci pomogą wystartować konkretnie z Twoim biznesem online na blogu i że już wkrótce spotkamy się być może tu na Teneryfie lub gdzieś indziej, będziemy cieszyć się naszym wspólnym, <laughs> wolnym życiem, wolnym od etatu oczywiście mam tu na myśli. Pozdrawiam Cię serdecznie i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach.